Idę przed siebie, prowadzę monolog z powietrzem. W tej drodze donikąd anioł odebrał mi serce. Odebrał nadzieję, powodując ocean łez. Więc nie wiem, czy potrafię odnaleźć kimkolwiek sens.
Zapraszam na wideo wywiad z Mateuszem.
Cześć.
Cześć. Jest to jeden z reprezentantów podziemia ustrzyckiego, świetny wokalista, który właśnie wydał swoją najnowszą płytę pod tytułem...
Pod tytułem Muzyka, Pasja, Wiara.
Tak jest. I moje pierwsze takie pytanie, skąd pomysł na tę płytę?
Skąd pomysł? Słuchaj, żeby zrobić ten projekt, była to decyzja w sumie taka spontaniczna.
Mhm.
Miałem pracować nad projektem solowym, jednak tak wyszło, że zrobiłem ten projekt z Natalką, której niestety nie ma tutaj z nami, ale pozdrawiamy ją jak najbardziej.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
<laughs>
<laughs> Skąd pomysł? Słuchaj. Zrobiliśmy z Natalką przed wakacjami jeszcze dwa utwory.
Tak.
Dość takie o tematyce miłosnej, co prawda, ale były to dwa utwory, które zrobiliśmy razem. Jeden nawet jeszcze nie znając się, pisaliśmy tylko na gadu i jak <laughs> ona swoją kwestię nagrała w Przemyślu w klubie, ja swoją kwestię w Profil Studio.
Ciekawy, ciekawy początek. Tak? Mhm.
No ale jakoś to wyszło, prawda?
Połączyliście siły.
Słuchacze ocenili to jako dobry kawałek, więc no stwierdziliśmy, że może coś razem zrobimy jeszcze, prawda? I tak powstał ten projekt.
Mhm. Rozumiem. A ile czasu wam to zajęło?
Stosunkowo niedługo, bo prace trwały jakieś 3 miesiące, jeżeli chodzi właśnie o pisanie tekstów i nagranie, to 3 miesiące, zaczęliśmy we wrześniu.
Mhm.
No wiem, co prawda jest grudzień, to nie jest krótki okres czasu, prawda, od września do grudnia, ale jeszcze tylko na te 5 kawałków, prawda, bo jest tylko 5 utworów.
Rozumiem. Grudzień mamy, tak? Mhm.
Ale no, wystąpiły pewne problemy, no i niestety tyle to musiało potrwać.
Mhm. Rozumiem. A jaki ten charakter ma krążek i może jakieś inspiracje dla tytułów piosenek, tematy?
Okej, więc zacznę od tytułu, prawda?
Mhm.
Muzyka, Pasja, Wiara. Są to terminy, które nas połączyły.
Tak.
Muzyka, wiadomo. Pasja, wiadomo. Wiara, no bo po prostu wierzymy w to, co robimy, co nie?
Mhm.
Wierzymy w tą muzykę naszą, wierzymy w tą naszą pasję i wierzymy, że kiedyś coś nam się uda, prawda? Jeżeli chodzi właśnie o muzykę.
Rozumiem. Fajnie. I tak się zastanawiam jeszcze, bo jesteś maturzystą, tak samo jak ja. I tak jak ja.
Tak jak ty.
I skąd bierzesz na to czas? Na to, żeby tworzyć muzykę i uczyć się, mam maturę w końcu, także...
A skąd ty bierzesz czas na wideo rozmowy na przykład ze mną? <laughs>
<laughs> Chyba kwestia dobrego dysponowania, prawda?
A? Dokładnie. Zgadza się. Po prostu wolny czas poświęcam i na pisanie tekstów, na nagrywanie, ale też na naukę.
Mhm.
Okej, może trochę zaniedbuję tą naukę ostatnimi czasy, przyznaję się.
Matura dopiero w maju, jeszcze zdążę się nauczyć. <laughs>
Okej.
Mam nadzieję, że zdążę.
Na pewno, na pewno. Następne moje pytanie dotyczy terminu.
Mhm.
Dlaczego dzisiaj zdecydowaliście się?
Bo jest 19.
Jest 19, tak? I? <laughs>
Po prostu to jest ten dzień, słuchaj, to jest ten dzień.
Aha.
Nie, słuchaj, decyzja była też spontaniczna dość.
Mhm.
Pomysł na wydanie tej płyty powstał dzisiaj rano.
Szybko.
A dlaczego? Ogólnie czekaliśmy, żeby nakręcić wideoklip, żeby na tej płycie były właśnie, było 5 utworów plus ten wideoklip. Niestety wystąpiły pewne problemy z tym wideoklipem. Wideoklip jeszcze nie został zrealizowany do końca. Kiedy będzie, nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że przed Nowym Rokiem jeszcze.
Mhm.
Jest taka nadzieja, aczkolwiek nie mogę ponaglać kolegi, który tym się zajmuje. No i po prostu powstał, wydajemy dzisiaj.
Mhm. Rozumiem.
A będą jeszcze płyty do kupienia.
Tak?
Na tych płytach już będzie tych 5 utworów i będzie ten wideoklip, ale to dopiero po Nowym Roku.
Dobrze, to ja będę <laughs> pierwszą osobą, która zakupi tą płytę.
Będzie taka opcja. Okej, <laughs> trzymam cię za słowo.
Jakby <laughs> bardzo chętnie posłucham, bo na razie widziałam tylko jeden utwór i jest naprawdę genialny. Czekam wytrwale na ten wideoklip i dziękuję.
Miło. Ja również czekam. I dziękuję.
Dziękuję również. Mhm. Zapraszamy do obejrzenia materiału.